Dzień dobry całemu światu. A cały świat witam. Kochani, witam. Dzień dobry, dzień dobry. Jak moja fryzura czapkowa jeszcze może być? Posłuchajcie, jestem na dworcu głównym w Regensburgu. I tu jest tak, jest dworzec, przechodzi się przez tory, to znaczy nad peronami i znajdujemy się w drugiej części dworca, czyli w centrum handlowym, gdzie jest m.in. Kaufland i wiele innych sklepów. <laughs> Posłuchajcie, tak. Teraz pewnie dojdziemy do nazwy, bo nie wiem jaka nazwa, ale zobaczcie, tu Only, Tamaris, Veromoda, no, McDonald's, <laughs> jak widać. A tej marki to nie znam. Jakaś taka sportowa. Arkaden. No, to jesteśmy w Arkadii. Arkadii. Czy Arkady, no już nie wiem jak to tak przetłumaczyć, ale o, Calzedonia, no. Także posłuchajcie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. A tu jest jeszcze San Francisco Cafe Company. No patrzcie, patrzcie, jak to jest. Tabak, press, a cukiernia z piekarnią. A tam pan stoi i pilnuje wejścia. Także kochani, tak to wygląda dworzec w Regensburgu, czyli w naszym po polsku, w naszej Ratyzbonie. No, jakie fajne ciacho. A tutaj sklep Lego. O, jaki sklep Lego. O, jaki. No, fiu, fiu, fiu. Subway. Ach, to widzicie, sklepy są na górze. Byłam tutaj już tak ze dwa razy, ale tylko tak powiem, przejściem, bo się mi się pomyliły wyjścia i poszłam nie w tą stronę. A na dole, na górze sklepy, a na dole jedzonko. Co kto lubi, co kto woli. Jakie tutaj. Nieładnie, posłuchajcie, prawda? Kolorowo. Pozdrowionka, pa! A tam jeszcze na końcu Zara. No pokażę, tak. Zara, fajny sklepik. I DM na dole. A, to nie tylko jedzonko. DM też. O, jaki duży ten sklep Zary. Tam, tam, tam. McDonald's i San Francisco Cafe. Pa, pa!